Siemanko gołąbeczki, 5:04. Przyjechałem. O, zobaczcie, jaka mgła jest. Może tego nie widać tak na tym. Troszkę widać. Miałem wypuścić ją teraz, ale no może. No nie, nie ma tragedii. Zaraz wyjdziemy, zobaczymy. 5:25. Nie ma wiatru. Popędzi się? O, zobaczcie, jak się rwie już do lotu. Wszystko ma. Due acasa po rumuńsku. Wracaj do domu. Zobaczcie, nawet kółka nie zrobi. Poszła, czy wróci jeszcze? Poszła z wronami. Teraz bombę wypuszczę. Bomba to ja nie wiem, czy on w ogóle poleci. On jest... O masz, ty sam tutaj. <laughs> Nie zamknąłem klatki. Wyglądał. Ty to jesteś gruby. Ty to jesteś bombka naprawdę. Nie ma? No nie ma. Leć do siebie. O, pędzi sąsiad. Leć na Staszów. O, już tylko nade mnie usiadł. A sąsiadowi zaraz pocztowe wypuszczę. Poszedł ładnie tam ciśnie. Nie, nieładnie. Oba. Już poszły do sąsiada. No, wujek Janek będzie miał rywala, chociaż Janek ma więcej.
O. Już się zamotały, zmieszały. Nie jeszcze. O jest. <laughs> Nie złapią się chyba. Czekajcie, tu może, kurde. Gdzieś odbiły. No ten sąsiad krymki jakieś tam gania, tu są. No tu przyszły. Tomasz Świt, nie przeklinaj w komentarzach, bo YouTube od razu to usuwa. Ja mam ustawione przekleństwa takie jak ty napisałeś, żeby po prostu nie akceptował. Nie mają chęci. Sąsiada ładnie się też zebrały w kupę. Chłodno jest dzisiaj. Ja dzisiaj mam ślub na starówce. Także no nie chcę chodzić, zobaczcie. Także starych dzisiaj nie wypuszczam. Szły jakieś młode, zobaczcie, jak za nimi pocisnęły. A nie jednak. Tamte chciały się złapać z nimi. Poszły za nimi. No i się złapały z sąsiadowymi. Sąsiad popędził jeszcze raz. A już miałem jechać. Ale zostały białe. A u mnie nic. <laughs> Jeden co najmniej został. No jak ma zginąć przy dachu, to niech ginie od razu. Nie usiadł. <laughs> Ale już go nie widziałem, kurde.
Chodzą jeszcze. Chodzą za plecami. I widzicie, jak to jest? Sąsiad by jednego złapał, ja bym nic nie złapał. Jadę na tłuszcz się przyjechać. No zobaczcie, 5:42. Już takie słoneczko fajne wyszło. Także mam nadzieję, że gołębie powrócą do swoich gołębników. No ja jestem tego zdania, że jak kraść to miliony, a nie tam Rumunów okradać z gołębi. <laughs> Ja mam satysfakcję z tego, że złapałem tego gołębia jako łapacz i tyle. Tyle mogłem mu pomóc. No i fajnie by było, jakby dotarła do domu, no bo może by ktoś napisał, odezwał się. To by był najpiękniejszy scenariusz końcowy. A jak będzie, nie wiadomo. No jadę na ten targ. Na targu pełno gołębi pocztowych łapanych. Może jakiś Rumun się trafi.
No widzisz, to pamiętam jak...
Wszystkie po 5, zdrowe, sąsiadowe.
Kurwa, kurwa, kupiłem 15, ale mi pierdolnęło już tyle.
To dziki są, panie, kurwa.
No to choroba, kurwa. Kupiłem gdzieś, kurwa, z chorobą jakąś.
No, jak to z młodymi.
Słucham?
Jak to z młodymi.
Już stare zdychają, panie, kurwa, newki trzy takie czerwone, pierdolnęły, ja ci jedno i jaszczur złapał, dwie mi kurwy zdechły. To dwie kurwy na jajko już, no jedno jaszczur było. Dobra, dawaj, wezmę.
Pusto. Tyle atrakcji podczas łapania sprzedaję po 5 zł. <laughs> Także na drogę mi się zwróciło. Tłuszczu taki targ, są króliczki. Gołąpy są. Wszystkie kolory świata, czarne. Po ile te czarne?
15.
Po 15. Jaka to rasa?
I plewy.
Zagłębiowskie?
Zwykłe.
No dobra. Tu są też gołębie, sami handlarze. <laughs> Taki zawód, jaki zawód? Handlarz.
Koroniata.
Handlarz gołębiarz. Bo koroniate jakie ładne. Koroniate wyszwance.
Ile?
Bardzo ładne gołębie.
Bardzo ładnie.
Po ile takie króliki? Jakie ceny?
35 zł.
Za sztukę, tak?
No.
Ciemniaki. Po ile ciemniaki? Po dyszku. Ładne, czyste. O, ten nie ładny. To są maściuszki? Maściuszki?
Tak, tak.
Jaka cena?
Tych?
No.
A jak trzy, to za stówkę pójdą.
Mhm. Takie mają oczki fajne. Tu jest czarny. Co to jest? To to?
To są młode.
Mhm.
Tu jest koroniaty jeden.
To maściuszki? Nie, nie wyciągać.
To są sprytne gołębie.
Widać, widać.
Tych kurwa za dużo już jest.
Niemieckie. Jaka cena ich?
Po 5 dych.
Po 5 dyszek.
Ta samiczka, ta, która tu już, ta to już w parę idzie takie.
No taka fajna, widać, że taka.
Mhm. Taka w lutym wyszła czy wtedy.
A to kingi?
Tak.
Tych jaka cena?
Po 4 dychy.
Bocianów to jest para?
Panie, to są młode, to jest taka samiczka najwcześniejsza, to jest ta, to ona już w parę idzie.
Ładne, ładne są. Po ile te żółte w jedynki?
Sprzedane.
A już sprzedane. No dobrze. O, 3 dyszki. A bociany? Dwie. Pokaż pan, co kupiłeś. A w pudełeczku. Czekaj, żeby nie wyleciały, bo to wiesz, jak to jest. O. O cholerka. W jakiej cenie to? No to ładne.
No i winerki.
Można się popatrzeć.
I krynki stówkę za wszystko daję.
O kurde. Zobacz. Jak Sebastian dokupi, to by zaraz z tego zrobił pieniądze. <laughs> Powiem wam, że ten czas to płynie jak szalony. Już jest godzina 10:30, ja o 11:00 będę ruszał na Starówkę do Warszawy. Jest bardzo duży problem tam, bo tam nie ma gdzie zaparkować, nie można wjechać, wszędzie zakazy. Ja nie wiem, jak ja z tą klatką będę tam się szarpał. Kurde. Także co to będzie, to nie wiem, nie mam pojęcia. Na pewno się dzisiaj umęczę. Dlatego jadę, ślub mam 13, cywilny w Pałacu Ślubów. Wyjeżdżam sobie o 11 na spokojnie. Wiadomo, jest do flaki, żeby zdążyć. Jeszcze zdążę je wypuścić.
Nigdy ich nie rozpędzę. Położysz kij i one już siedzą. Padalce już mnie denerwują strasznie. Się zaczynają rozpierzać teraz jeszcze lepiej. Kurde, dziady jedne. O, zobacz, pół ogona nie ma. Jasne. Posypały się. Jakiś ciemny szedł. Obcy, jak pocztowe zamykałem. Zaklepał, zakręcił, ale poszedł. To jest przecież tutaj, to jest wojna w powietrzu. Zderzają się, kurde. Chyba ile tam się chowa jeszcze. Ale powiem wam, że motylki, które latają. O, jeden na pewno tam. Berliny żółte znaczy. Jedna stara samica i chyba młody jakiś. Już czasu nie ma, a ty mi gada o akacikach, o folii, o swoim oczku. 8 po już jestem, miałem o 11 wyjechać, chłopie. Tak. <laughs> Idę wybrać gołębie na ślub. Pogoda, tam stamtąd będą leciały. Piękna pogoda, co?
No, bo wróciłem.
Zobacz. Jaki orzeł. Jaki orzeł. 20 sztuk. Droga tu była bardzo ciężka. 1,5 kilometra to nie szliśmy, bo nie mamy wstępu. Nie ma gdzie zaparkować. Możecie. No i poszło. No i 15:40, zobaczcie. Cały dzień dzisiaj z gołębiami prawie spędzony. Nie mam siły, jestem wyczerpany. Spać mi się chce. Dlatego będę zaraz kończył. A gołąbki pięknie przyszły.
Ze starówki. O, jesteś. Na pierwszym planie. Nic tu nie wlazło. Tata mówi, że jeszcze obce przyprowadziły 3. Są piękne wszystkie. Także damy im jeść, pić jeszcze. Ostatnie chwile relaksu. Soczek z wodą. Dzisiaj malinową. <laughs> I kończymy ten dzień. Bardzo długi, bardzo ciekawy, bardzo dużo się działo. Widzicie, u mnie to zawsze jest coś, co nagrać, co poopowiadać. I macie co oglądać przynajmniej. Weekend się zaczyna. Piąteczek. Film będzie w sobotę rano, żebyście mogli sobie obejrzeć. Na tą chwilę nikt się nie odezwał od pocztowych, ani od jednego, ani od drugiego. Czyli na pewno nie dotarłem. Jak ktoś złapie, nawet może coś się odezwie. Powie, gdzie są, w którym miejscu. Napisałem tam adres swój, także. No ale historia się na razie zakończa. Pocztowych. Wiatru tu dużo robią. O Jezu, nawet mi głos mi się od klimatyzacji chyba zmienił. <clears throat> No i taka fajna, ciekawa przygoda. Rumuńskiego gołębia pierwszy raz złapałem w życiu. Ostatnio nawet Niemka weszła bez obrączek, bez tipesa, ale wyskoczyła mi przez siatkę. Normalnie zrobiła sobie szparę, wyskoczyła mi przez siatkę. Także miłego weekendu wam życzę, trzymajcie się, cześć, pozdrawiam wszystkich. I pamiętaj, Tomek, nie klnij w swoich komentarzach, no bo YouTube po prostu takie komentarze usuwa, mam ustawione po prostu przekleństwa jako niezatwierdzające. O, pokazał się, ale się nie zatwierdził, tylko ja go widziałem.